Expres do kawy DeLonghi Dinamica Plus. Model ECAM 370.95S. To w pełni automatyczne urządzenie do zaparzania smacznej kawy. Za pomocą jednego przycisku możemy uzyskać jedną z wielu zdefiniowanych przez producenta smacznych kaw. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Urządzenie prezentuje się estetycznie. Z przodu posiada czytelny, dotykowy wyświetlacz. Jest to panel sterowania tym ekspresem. Z boku po prawej stronie znajduje się pojemnik na wodę. Ma on pojemność niecałe 2 litry, konkretnie 1,8 litra. Pojemnik ten jest bardzo wygodnie umieszczony, jest do niego łatwy dostęp. W prosty sposób można go wysunąć, żeby na przykład uzupełnić wodę, albo wymienić zainstalowany w nim filtr do wody. Od góry tego ekspresu znajduje się miejsce do zasypania kawy. Producent deklaruje, że wchodzi tu 30 deko ziarnistej kawy, mi jednak dziwnym trafem wchodzi 25 deko kawy. Więc jest ok, bo cała mała paczka kawy wchodzi na raz. W tym samym miejscu zostało również ulokowane pokrętło do płynnej regulacji młynka do mielenia kawy. Kręcąc nim w prawo albo w lewo mamy wpływ na grubość zmielenia ziarna, czyli na smak kawy. Uwaga! Producent zaleca, żeby taką regulację dokonywać tylko i wyłącznie podczas pracy młynka, czyli wedle zaleceń nie powinniśmy kręcić tym pokrętłem podczas postoju. Obok pojemnika na ziarnistą kawę znajduje się miejsce do wygrzewania filiżanek. Natomiast pod panelem sterowania znajduje się wylewka zaparzonej kawy. Wylewka ta jest regulowana w górę i w dół, co pozwala nam zastosować różnego rodzaju i różnej wysokości naczynia do picia kawy. Tak więc nie powinno to mieć znaczenia, czy będziemy nalewać kawę do małej filiżanki do espresso, czy ewentualnie po polsku, czyli do szklanki, lub po amerykańsku do większego dzbanka, czyli tak zwana kawa americana, nazywana również lon. Pod omawianą już wylewką znajduje się tacka z metalową podstawką. Muszę przyznać, że pierwszy raz w życiu widzę, żeby dość gruby pochromowany metal tak szybko się rysował od szklanych albo porcelanowych filiżanek.
No ja pierdzielę, przecież to jest jakiś szok, a wygląda to, jakby ten ekspres służył w wojsku i to na pierwszej linii frontu, a przecież jest używany w domu i ma raptem parę miesięcy. Więc strach się bać, jak to będzie wyglądało po paru latach używania. Omawiana tacka spełnia tu również rolę pojemnika na skropliny. Pojemnik ten łatwo się wysuwa, znajduje się tu również sporej wielkości pojemnik na fusy po zaparzonej kawie. Fusy te nie wyglądają tak jak ze szklanki po tradycyjnej kawie po turecku. W tym przypadku są to mocno sprasowane i wyciśnięte krążki. Krążki te są dziełem zaparzacza, a zaparzacz znajduje się zaraz za zbiornikiem z wodą. Do niego jest również łatwy dostęp. Jest to o tyle istotne, bo producent ekspresu zaleca przepłukanie go pod bieżącą wodą, co najmniej raz w miesiącu. Czynność ta jest tak łatwa i szybka, że ja osobiście go płuczę raz w tygodniu i przez to zawsze mam smak, zapach i aromat świeżej kawy, a nie, powiedzmy sobie, stechlizny. Napiszcie w komentarzach, czy używacie jakichś urządzeń do parzenia kawy, czy być może wolicie kawę po turecku, po prostu zalewaną. Jeżeli używacie jakichś urządzeń, to napiszcie w komentarzu, jakie to jest i czy jesteście zadowoleni z jego działania. Mówiąc krótko, czy spełnia wasze oczekiwanie. Może to być pouczający temat. Naprawdę mnie to interesuje. Być może wymienimy swoje opinie na ten temat. Więc piszcie śmiało i rozsądnie. Do omawianego ekspresu producent dołożył zmyślny system do wytwarzania pianki do cappuccino. No muszę przyznać, że tu zaskoczył mnie ten ekspres po raz drugi. Pierwszy raz to tym, że super szybko się porysowała tacka na filiżanki. Ja pierdzielę, za szybko, stanowczo za szybko. Drugi raz mnie zaskoczył właśnie ten system do wytwarzania pianki z mleka. No muszę przyznać, że zaje fajnie ta pianka mu wychodzi, naprawdę sztos. Do tego na duży plus jest fakt, że wielkość i gęstość tej pianki możemy w łatwy sposób regulować. Wielką zaletą tego systemu jest również funkcja do czyszczenia pojemnika oraz rurek gorącą parą. A to po to, żeby się ten układ nie pokleił po skończonej pracy. Oczywiście takie zgrubne czyszczenie ma krótkotrwałą ważność. Więc tak czy owak nie zwalnia nas to z obowiązku, żeby raz na parę dni po opróżnieniu pojemnika przepłukać go gorącą wodą. No to włączam maszynę i zaprezentuję jakąś przykładową kawę. Pierwsze, co zrobi ten ekspres, to zaraz po włączeniu zacznie przepłukiwać dyszę w wylewce gorącą wodą. Dopiero po zakończeniu tej czynności można powiedzieć, że jest gotowy do pracy.
W naszym ekspresie mamy stworzone profile użytkownika, to znaczy, że każdy domownik ustawił SE kawę albo wiele różnych kaw wedle własnej preferencji. Więc możesz ingerować w fabryczne ustawienia parzenia kawy i każdą kawę możesz spersonalizować wedle swojego gustu. Czyli możesz zwiększyć bądź zmniejszyć moc kawy, możesz zwiększyć albo zmniejszyć aromat kawy oraz możesz zwiększyć, ewentualnie zmniejszyć wielkość porcji kawy. Jest to mega fajne rozwiązanie. U nas każdy ma ustawiony własny profil i sam sobie nawydziwiał z kawą wedle własnego gustu. Więc jak sobie ustawisz, tak ci będzie smakowała kawa. Jednocześnie, gdy mamy chęć napicia się kawy bez własnych udziwnień, to wystarczy nie wchodzić w żaden z predefiniowanych profili, tylko zaparzyć kawę na ustawieniach fabrycznych. Proszę mi wierzyć, że również jest bardzo, bardzo smaczna. Natomiast wybór gotowych kaw jest spory i to wszystko za pomocą naciśnięcia jednego konkretnego przycisku. Pomimo że maszyny tego typu są stworzone głównie z myślą do serwowania nam wykwintnych kaw, z dużą pianką mleczną oraz z bardzo wysublimowanymi nazwami tych kaw, to ja osobiście najczęściej serwuję sobie po prostu małą czarną. Muszę przyznać, że ta przysłowiowa mała czarna kawa smakuje świetnie. Wszystko możliwe, że tajemnica tego smaku i aromatu tkwi w jego wysokociśnieniowym zaparzaczu, który generuje ciśnienie aż 19 barów. Teraz pokażę, jak ten ekspres robi kawę o nazwie Latte Macchiato oraz klasyczne cappuccino. Wiadomo, dobre cappuccino nie obędzie się bez dużej, solidnej pianki z mleka. Przekręcając w lewo bądź w prawo, możemy zwiększyć albo zmniejszyć wielkość tejże pianki. Tak więc po nastawieniu tych ustawień, ekspres rozpoczyna swoją pracę. Trzeba przyznać szczerze, że demonem szybkości to on nie jest, ale robi za to dobrze za każdym razem i ma swoją powtarzalność. Pianka wychodzi bardzo solidna, jest gęsta i jest jej naprawdę dużo. Czyli wedle własnego życzenia, takie również były oczekiwania. Po spienieniu mleka ekspres rozpoczyna mielenie odpowiedniej ilości kawy. A że lubię mocną kawę, to ta porcja do mielenia jest dość znaczna.
Właśnie w tym momencie ta zmielona kawa jest dożowana do zaparzacza. Tu właśnie nastąpi proces zaparzania kawy pod ciśnieniem 19 bar. Widać, że proces automatyzacji w znaczny sposób ułatwił codzienne życie osobom, które mają chęć picia dobrej kawy w warunkach domowych. O ile da się opisać na przykład gęstość mlecznej pianki, albo wielkość czy ilość tej pianki, to na pewno nie da się opisać tego niesamowitego aromatu świeżo mielonej i świeżo zaparzanej kawy. No, aromat jest przedni, doprawdy, powiadam wam. Pochwalcie się w komentarzach, w jakich kawach gustujecie. Jaki typ kawy wam najbardziej odpowiada? Czy jest to czarna klasyczna kawa, czy być może kawa z mlekiem? Albo jedna z wielu różnych kaw z dużą i gęstą pianką. Pochwalcie się, w czym gustujecie, bardzo mnie to ciekawi. Teraz zobaczymy, jak ten ekspres zaparza kawę o nazwie Latte Macchiato. Celowo zostało to określenie sformułowane przeze mnie jako o nazwie, ponieważ z wyglądu mało czym się różni Latte Macchiato od cappuccino. No a smakowo obydwie są bardzo dobre i nie do odróżnienia przeze mnie. Procedura parzenia jest identyczna jak w omawianym wcześniej cappuccino. Tak więc oszczędzę Wam swoich niefachowych wywodów i niech obraz przemówi sam za siebie. Zobaczcie sami, te dwie z pozoru różne kawy wyglądają łudząco podobnie do siebie. To samo tyczy się również smaku, zapachu i aromatu. Niemniej jednak na szczęście jest to wszystko na wysokim poziomie. Szczerze powiem, ja nie umiem rozróżnić tych dwóch kaw od siebie, pomimo że się inaczej nazywają. Ja pierdzielę, a może ze mną jest coś nie tak?
Teraz do wcześniej już zrobionej kawy z mlekiem, tak zwanej white coffee, dorobimy większą ilość gęstej pianki z mleka. Ja używam mleka tłustego 3,2 zawartości tłuszczu. Mleko to jest również bez laktozy, ponieważ tak jak wiele rzeczy w życiu codziennym, jej nie akceptuję i nie toleruję. Jak widać, dzbanek jest słusznych rozmiarów, ma pojemność 600 ml. Więc pianki z mleka również możemy więcej pod korek dotankować. No i voilà! Proszę bardzo, jaka zaje, fajna pianka. Oto trzy różnie nazywające się kawy. Pierwsza, ta po lewej stronie ekranu, to klasyczne cappuccino. Natomiast ten bycur w środku to white coffee w wersji long, czyli w dużej objętości. A ta niczym nie wyróżniająca się kawa, która znajduje się po prawej stronie waszego ekranu, to Latte Macchiato. Niby różnobrzmiące nazwy, ale w sumie podobne do siebie kawy. Teraz następuje procedura samoczyszczenia spieniacza do mleka. Ekspres sam informuje nas o tym, wyświetlając odpowiedni komunikat tekstowo-graficzny na swoim wyświetlaczu, po czym przystępuje do przepłukiwania dysz i rurek. Po wykonaniu tej czynności możemy odpiąć od ekspresu spieniacz do mleka i na przykład schować go do lodówki na następny dzień. W ten sposób mleko, które zostało w pojemniku spieniacza, będzie utrzymywało świeżość. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo.